dwadzieścia kilometrów od naszej miejscowości jest wyspa Fraser. Wyspa jest atrakcją turystyczną w naszej okolicy.
Beach having got two uh, other boats wide of us.
Jej rozmiary to sto dwadzieścia trzy kilometry długości i dwadzieścia dwa kilometry szerokości.
Or anything on there. To get along this get overseas.
Parę miesięcy temu pożar na tej wyspie zniszczył dużą jej część. Mieszkające tam nietoperze przeprowadziły się w nasze tereny Hervey Bay. Drzewa na tyłach ogrodu botanicznego oblepione są tym dziwacznym zwierzęciem. Ciągły ruch z jednej gałęzi na drugą, ciągle niewygodnie, a w dodatku brakuje miejsca. Ciągły wrzask. Jak tu one mają się wyspać czy odpocząć? Przecież to jest okres ich snu, bo już za parę godzin będą frunęły w poszukiwaniu pokarmu. Nietoperze latają na łowy tylko nocą. Nadszedł czas podróży nocnej, ale ilość ich, jaką zobaczyłem na niebie, przerosła moje oczekiwania.